Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. W ostatnim odcinku król Wielisław drugi stłumił ostatecznie wszystkie bunty. Wziął także ślub z księżniczką Skonką. Za jej namową zawiązał tajny spisek, którego celem byłoby zamordowanie jej brata i jednocześnie następcy Wielkich Moraw, Alesa. Okej, powracamy do naszej rozgrywki. No i proszę, u naszych wschodnich granic mamy ponowioną aktywność zakonu rycerskiego szpitalników, którzy najwyraźniej zamierzają poskromić apetyty zreformowanych niedawno Rusinów. Najechali oni z powodzeniem na ich ziemię, no i trzymamy tutaj oczywiście za nich kciuki, ponieważ na naszej wschodniej flance wolelibyśmy oczywiście katolicki zakon rycerski ponad silnych ruskich innowierców. Wracamy do naszego spisku na życie szwagra naszego króla, a więc młodego księcia Alesa. No i mamy tutaj całkiem sporą siatkę konspiratorów i szanse na realizację naszego planu są całkiem wysokie. Ale niestety książę Ales ma już sześć lat i im będzie starszy, tym trudniej będzie go zamordować. Dlatego też wręczamy tutaj kolejne łapówki w nadziei, że zdołamy pozyskać do naszego spisku kolejnych morawskich dworzan. A niech to, niestety mamy tutaj złe wieści, ponieważ nasz mistrz szpiegów donosi, że jeden z naszych konspiratorów, a więc starosta z Daru, niejaki Ondrej, nieco się wygadał w trakcie pijackiej nocy w jednej z lokalnych karczem. No i niedobrze, niestety te plotki dotarły także do króla Spytniewa. No i nie wiemy, czy całkowicie w te plotki uwierzył, jednak ucierpiały tutaj relacje naszego króla z jego teściem. No niedobrze, ale pomimo tej wpadki najwyraźniej nasz spisek cały czas ma szansę na powodzenie. No cóż, być może tożsamość pozostałych konspiratorów nie została z tego powodu wykryta.
A tymczasem szpitalnikom udało się podbić Halicz. Ach, mamy tutaj niestety najazd pogańskich Litwinów z Podlasia, którzy rozpoczęli łupienie ziemi sandomierskiej. Okej, tak więc powołujemy wojska feudalne z naszej domeny i łączymy je z drużyną królewską. No i kierujemy przeciwko nim nasze połączone armie. Dowodzi nimi sześćdziesięciodziewięcioletnia w tej chwili Kinga, która, co ciekawe, ostatnio upodobała sobie herezję Lolardów. Hmm. No i to teoretycznie mogłoby być dla nas problemem. A to dlatego, że Kinga piastuje wysokie stanowisko i jest w Polsce osobą wpływową. No jednak nasz król, Wielisław drugi, nie jest osobą specjalnie pobożną, dlatego też póki co przymknie na to oko. No i przy minimalnych stratach Kinga z łatwością pokonuje pogańskich łupieżców. No i cóż, pomimo tej ostatniej wpadki, szanse na powodzenie naszego spisku wzrastają, ponieważ naszemu mistrzowi szpiegów udało się zrekrutować kolejnego morawskiego dworzanina. No i wręczamy tutaj kilka kolejnych łapówek. No i jeżeli wszystkie je połączyć by do kupy, to wydaliśmy na to bardzo, ale to bardzo dużo złota. Miejmy nadzieję, że przyniesie to konkretny efekt. Królową Skonkę oczarowała ostatnio gracja i siła ptaków myśliwskich i zaczęła błagać króla, aby jej takiego ptaka kupił. Okej, mamy tutaj kilka opcji. Moglibyśmy kupić jej mniej kosztownego myszołowa. Moglibyśmy także kupić jej sokoła. Albo też król mógłby uznać, że jest to zbyt niebezpieczne i powiedzieć Skonce, aby się w ten sposób nie narażała. No i wydaje mi się, że królowi zależy na jak najlepszych relacjach ze swą małżonką, dlatego też wybierzemy opcję numer dwa. No miejmy nadzieję, że ten ptak nie wydłubie jej oczu. A tymczasem książę kujawski Gaudenty trzeci poradził sobie z łatwością z buntem biskupa chełmińskiego. Tak więc mamy w końcu koniec wewnętrznych konfliktów na naszych ziemiach. Przyglądając się piątej wyprawie krzyżowej do Grecji, widzimy, że póki co siły chrześcijańskie mają minimalną przewagę. I najwyraźniej do tej wyprawy krzyżowej dołączył także młody król czeski Mieszko trzeci, który, jak niektórzy powiadają, jest ponoć opętany przez diabła. No cóż, poczekamy na rozwój wypadków i być może tą sytuację wykorzystamy.
Niestety w podeszłym wieku zmarł nasz mistrz szpiegów, a więc starosta Zbyszko. No i cóż, jest to niezwykle kluczowe stanowisko, ponieważ to właśnie mistrz szpiegów nadzoruje naszych spiskowców. No i najlepszym kandydatem byłby tutaj wielki starosta pruski Siemowit, ale król Wielisław nie darzy go zbyt wielkim zaufaniem. I dlatego mianujemy na to stanowisko Mściwoja, a więc księcia biskupa Górnego Śląska. No i oczywiście wysyłamy go natychmiast do Ołomuńca. Spójrzmy na chwilę na wschód, aby zobaczyć, co tam u mongolskich najeźdźców. I najwyraźniej Złota Horda konsoliduje swoją władzę nad stepami. Wielki Kagan podbija kolejne nomadyczne plemiona i zyskuje coraz to większe terytorium. Jednak z perspektywy Polski jest to bardzo odległe, czysto teoretyczne zagrożenie. Szanse na realizację naszego spisku są wciąż bardzo wysokie. Mijają jednak kolejne miesiące i lata i nic z tego nie wynika. No i wręczamy tutaj jeszcze kolejne łapówki. Miejmy nadzieję, że w końcu coś z tego będzie. No i cóż, wykorzystamy chyba fakt, że król czeski Mieszko trzeci wyruszył na wyprawę krzyżową. A to dlatego, że mamy tutaj kontrolowane przez Czechów Truso. I co prawda nie posiadamy bezpośrednich roszczeń do tej ziemi, leży ona jednak w obrębie Prus. I dlatego możemy upomnieć się o roszczenia de jure w imieniu wielkiego starosty Republiki Pruskiej. No a cóż, silniejsza republika kupiecka to większe wpływy do królewskiego skarbca. Niestety ucierpi tutaj troszkę pobożność króla Wielisława drugiego, a to dlatego, że wypowiadamy wojnę władcy, który uczestniczy w krucjacie. Okej, wojna wypowiedziana, no i teoretycznie moglibyśmy wezwać na pomoc naszego teścia, a więc władcę Wielkich Moraw Spytihněva. No tylko nie wiemy, czy on się do tego przyłączy, ponieważ zasłyszał przecież plotki o tym, że spiskujemy na życie jego syna. Ale tak czy inaczej spróbujmy. Okej, nasze armie zebrane. Mamy tutaj nieco ponad siedem tysięcy ludzi. A to prawdopodobnie głównie z tego powodu, że mamy bardzo ograniczony autorytet korony. No cóż, miejmy nadzieję, że siły czeskie, które uczestniczą w wyprawie krzyżowej, będą mniej liczne. I kierujemy nasze siły bezpośrednio do celu tej kampanii, a więc do Truso. A tymczasem podejrzliwy wobec króla Spytihněv odmówił udzielenia nam wsparcia.
I świetnie, nasze armie rozpoczynają oblężenie. No, tylko co my tu mamy? Z południa nadciąga tutaj niemal sześciotysięczna armia czeska. No i to jest dość ciekawe, ponieważ najwyraźniej ich celem jest zaatakowanie naszej armii w Truso. No i faktycznie, pomimo naszej niewielkiej przewagi liczebnej, Czesi decydują się na atak. Okej, mamy bitwę pod Elblągiem. No i mamy nie tylko niewielką przewagę liczebną, mamy także dwukrotnie więcej ciężkiej jazdy, a także doskonałego dowódcę w postaci Kingi. Do bitwy dołączyły niewielkie posiłki czeskie. Jednak nie odmieniło to losów tego starcia. No i proszę, mamy tutaj kolejny dowód geniuszu militarnego Kingi. Czesi stracili aż pięć tysięcy ludzi z ich sześciu i pół tysiąca, a nasze straty to zaledwie siedmiuset zabitych. Tak więc jest to zdecydowane zwycięstwo. Nie będziemy chyba ścigali tych niedobitków i skupimy się na jak najszybszym zdobyciu Truso. Ach, tylko że niestety w Sambii poza Czechami mamy także bandę wikingów. No i najwyraźniej ci połączyli swe siły. No i mamy tutaj świetne wieści, ponieważ małżonka naszego króla spodziewa się kolejnego dziecka. A niech to. Niestety Mieszko trzeci wezwał na pomoc także króla pomorskiego Sulistryja. No niestety w trakcie trwania tego konfliktu król Czech poślubił córkę króla Pomorza. Tak więc wskutek tego politycznego mariażu mamy tutaj sojusz naszych obydwu potężnych sąsiadów. No cóż, tak więc będziemy musieli się w tej wojnie pospieszyć, ponieważ nie bylibyśmy chyba w stanie stawić czoła połączonym siłom Czech i Pomorza. Niestety wikingowie złupili Sambię. Wkrótce potem wykorzystali to także Czesi, zdobywając Bramborsk. Jednak w kilka dni później Kinga zdobywa Truso. Świetnie, tak więc kierujemy naszą armię do Sambii. Całkowicie niszczymy tutaj niewielkie siły czeskie i po szybkim szturmie odzyskujemy Bramborsk. Okej, świetnie, tak więc powracamy do Truso, aby zyskać całkowitą kontrolę nad tą prowincją.
Mamy także dobre wieści od naszego biskupa, który zdołał nawrócić większość populacji Sambii na chrześcijaństwo. Świetnie, tak więc możemy go już odesłać do stolicy. No i na świat przychodzi kolejne dziecko naszego króla. Nie jest to jednak upragniony syn, a kolejna córka imieniem Elżbieta. A tymczasem zdobywamy kolejne grody na ziemi Truso. Kolejny czeski gród zdobyty. Okej, świetne wieści, ponieważ królowa Skonka raz jeszcze jest w ciąży. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie to syn. A co do piątej wyprawy krzyżowej o Grecję, najprawdopodobniej zakończy się ona kolejnym zwycięstwem sił chrześcijańskich. Pytanie tylko, czy efekty takiego zwycięstwa będą długotrwałe. Na Dolny Śląsk wkroczyła tutaj licząca trzy i pół tysiąca ludzi armia czeska. Jednak na razie ich zignorujemy i skupimy się na jak najszybszym przejęciu kontroli nad Truso. Mamy także dobre wieści od naszego dyplomaty z Ołomuńca, który zdołał zasadzić ziarno nieufności pomiędzy biskupem Benesem a jego panem królem Spytniewem. No i cóż, być może ta nieufność spowoduje, że moglibyśmy tego biskupa zrekrutować do naszego spisku. Ale niestety nic z tego nie będzie. A to dlatego, że biskup Benes bardzo sobie ceni młodego księcia Alesa i jest człowiekiem o silnych wartościach moralnych. No cóż, trudno, ale tak czy inaczej niech nasz dyplomata kontynuuje swe wysiłki. No i cóż, podczas gdy trwa udana jak na razie wyprawa krzyżowa przeciwko tengrystom, to muzułmanom udało się zwyciężyć w dżihadzie o Andaluzję. I świetnie, mamy całkowitą kontrolę nad Truso. Tak więc skierujmy się na Dolny Śląsk, aby pokonać tą niezbyt liczną armię czeską. No i będziemy chyba zmuszeni, aby tego dokonać, ponieważ na tym etapie Mieszko trzeci nie zgodzi się na pokój. A niech to. No i lepiej, aby nasza armia się pospieszyła, ponieważ w Truso wylądowała licząca niemal siedem tysięcy ludzi armia pomorska. Tak więc jeżeli nie zakończymy tej wojny szybko, to najprawdopodobniej ją przegramy.
Do naszego króla przybywa podekscytowany posłaniec, ale chyba Wielisław drugi jest nieco zawiedziony. A to dlatego, że królowa urodziła mu trzecią córkę, której dali na imię Jolanta. No ale cóż, Wielisław cały czas marzy o synu i następcy. Dochodzi do bitwy pod Legnicą, w której oczywiście zwyciężamy. No cóż, tak więc król pomorski przybył Mieszkowi trzeciemu z odsieczą stanowczo zbyt późno, ponieważ wojna o Truso kończy się polskim zwycięstwem. Tak więc prowincja ta przechodzi do Republiki Pruskiej. Miejmy więc nadzieję, że pruscy kupcy będą prosperowali, co przysporzy się do wzrostu naszych wpływów z podatków. Każdy człowiek kłamie i dworzanie z Płocka nie są tutaj wyjątkiem, myśli sobie nasz król. No i najwyraźniej jeden z tych dworzan śmiał przemówić do naszego władcy, mówiąc mu, że ten jest stanowczo zbyt cyniczny i tak naprawdę nie wszyscy zawsze kłamią. Hmm, okej, zobaczmy, co z tego wyniknie. Po tym, gdy ten dworzanin, który ma na imię Piskla, powiedział królowi, że tak naprawdę nie każdy zawsze kłamie, Wielisław wybuchnął niemal śmiechem i odpowiedział mu, że gdyby ten byłby w stanie mu to udowodnić, to być może raz jeszcze uwierzyłby w ludzi. Tak więc relacje króla z tym bezczelnym dworzaninem nieco ucierpiały, jednak być może jego słowa będą miały nieco większy wpływ na naszego króla. No i proszę, faktycznie, ponieważ po przemyśleniu słów Piskli, Wielisław drugi przestaje być człowiekiem cynicznym. A po podboju Truso mamy coraz to bardziej rosnącą dominację pruskich kupców. Tak więc świetnie, miejmy nadzieję, że przełoży się to wkrótce na większe dochody z podatków. Mamy zwycięstwo sił chrześcijańskich w piątej wyprawie krzyżowej o Grecję. Tak więc Chanat Węgierski został pokonany i mamy tutaj przywrócenie katolickiego Królestwa Grecji. No i do władzy powraca tutaj lokalna dynastia Miletos, która została obalona właśnie w wyniku węgierskiej inwazji. No ale cóż, tylko czas pokaże, czy będą oni się w stanie utrzymać. Mamy w tej chwili okres pokoju, no i cóż, przez dość długi czas zaniedbywaliśmy rozwój naszej infrastruktury. Dlatego też dość sporym nakładem królewskich funduszy zdecydujemy się na budowę placu ćwiczeń w Płocku. Dzięki temu nasze wojska będą nieco bardziej liczne i lepiej wyszkolone.
Mamy także zmianę władzy w Małopolsce, gdzie nowym księciem staje się Prędota trzeci. Okej, królowa Skonka raz jeszcze jest w ciąży. No i cóż, Wielisław zapewne bardzo, ale to bardzo liczy na to, że tym razem będzie to syn. Mamy także zmianę władzy w Republice Pruskiej, gdzie na nowego wielkiego starostę został wybrany niejaki Uściech. Moje obowiązki mnie nudzą. Rozmowy z innymi dworzanami także mnie nudzą. Praktycznie wszystko mnie nudzi. Pomyślał sobie nasz król Wielisław, który zapragnął czegoś nowego i ekscytującego w swoim życiu. Tak więc mamy tutaj dwie opcje, a więc myślistwo bądź też sokolnictwo. No i cóż, nasz władca nie jest typem wojownika. Jest on raczej pozostającym w cieniu specjalistą od intryg. A poza tym jest on także człowiekiem umiarkowanym. Wydaje mi się więc, że bardziej będzie tutaj pasowało sokolnictwo. No i cóż, niestety, najwyraźniej ten ptak nie został w odpowiedni sposób wyszkolony. Zaatakował jednego z psów i musiał być zabity, zanim wypuścił z uścisku swych szponów wyjącego ogara. Okej, tak więc mamy tutaj raz jeszcze dwie opcje do wyboru. Wielisław mógłby się z tym pogodzić, co jednak niestety mogłoby wywołać u niego depresję. Bądź też mógłby po prostu machnąć na to ręką i spróbować polowania. No i cóż, wydaje mi się, że nasz dumny król tak łatwo się nie podda. I dlatego wybierzemy opcję numer dwa. No i świetnie, na świat przyszedł właśnie syn i następca naszego króla, któremu także dał na imię Wielisław. Okej, także to tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne już wkrótce.